Perspektywy MBA. Podcast o studiach menedżerskich. Moim gościem jest dzisiaj Michał Nowak i będziemy rozmawiali o zarządzaniu na podstawie wartości.
Dzień dobry, bardzo mi miło. Mam nadzieję, że Państwa nie rozczaruję.
Michale, jak zmienić świat?
To od razu z grubej rury. Pewnie małymi krokami. Ja wierzę w to, że tak naprawdę, to co jest mi bliskie bardzo, to, że największy wpływ na świat mają przedsiębiorcy i ludzie przedsiębiorczy, bo nie tylko sami przedsiębiorcy, czyli właściciele przedsiębiorstw, ale osoby, które realnie budują biznes, budują ekonomię danego kraju, bo to oni najczęściej doskonale wiedzą, jakie są wyzwania danej społeczności, danego kraju, danej lokalizacji regionu. Oni docierają do tych osób, które aktywizują, którym pomagają, często rozwiązują problemy, które napotykają, bo po prostu muszą. Nieraz jest tak, że nie mówię o Polsce, ale w różnych miejscach świata regulator czy państwo nie zawsze jest w stanie poradzić sobie ze wszystkimi problemami. Czasem specjalnie bądź przez przypadek potrafi nawet utrudnić to. Więc przedsiębiorcy są ci, którzy często walczą na pierwszej linii ognia, na pierwszej linii frontu i wierzę, że ważne, aby ich aktywizować i dać tym taką możliwość i taką wiarę w to, że ich działania mogą się przyczynić do zmiany świata.
Na razie mają złą prasę. Wiele osób myśli, że przedsiębiorcy raczej psują świat.
Myślę, że jest bardzo dużo złych przykładów i bardzo dużo osób, które rzeczywiście, dla których zysk jest ponad dobro człowieka, dobro społeczności lokalnej. Myślę, że te przykłady są zawsze najbardziej wyraziste. Ale w takim świecie żyjemy, że i tak też jesteśmy często skonstruowani, że najchętniej klikamy w to, co jest najbrutalniejsze, co jest przykre, co budzi kontrowersje, więc część negatywnych przykładów przedsiębiorców, którzy działają brutalnie, wyzyskują inne osoby, będą dla nas łatwe do zapamiętania, łatwe do kliknięcia, chętnie o nich przeczytamy, chętnie zapamiętamy. Ale tych drobnych przedsiębiorców, którzy, czy drobnych, ale też i większych, którzy robią dużo dobrego, których spotykamy co dzień, którzy pomagają nam w naszym życiu, ułatwiają nam nasze życie, pomagają nam w kwestiach naszego zdrowia, pomagają nam w naszej wygody. Ich często pomijamy. To już nie mówiąc o tych, którzy często zatrudniają nas, czy dają nam możliwość rozwinięcia się, utrzymania swoich rodzin. To jest już trochę pomijane.
Ale ty uczysz menedżerów na studiach MBA wykorzystywania wartości w zarządzaniu. Jak to robisz?
Tak, jedną z moich działalności takich misyjnych, ale i nie tylko misyjnych jest, mam wielki zaszczyt, zostałem zaproszony też do prowadzenia przedmiotu mówiącego o budowaniu zaufania, budowaniu przewagi konkurencyjnej w oparciu o wartości, tutaj ze szczególnym nastawieniem na zaufanie. Jak to robię? Od razu muszę zdradzić, jestem chyba jednym z najgorszych możliwych teoretyków na świecie, więc z wielką przyjemnością po prostu dzielę się przykładami, które znam. Kiedy zaufanie, wartości pomogły wyjść z bardzo trudnych opresji przedsiębiorcom, ale też pomogły im zbudować bądź odbudować swój biznes, swoją pozycję, relacje ze swoimi pracownikami, relacje z lokalną społecznością i tym samym też później gdzieś odnieść sukces.
Podajesz ludziom pewnie własny przykład. Może opowiesz, jak ty na co dzień zmieniasz świat.
Pewnie bardziej łatwiej mi jest dzielić się przykładami moich klientów, z którymi miałem okazję pracować, ale rzeczywiście dla mnie bardzo ważne jest i u zarania tego zakładania własnej firmy wiele lat temu było to, że rzeczywiście chciałem ją oprzeć o wartościach. Pracuję poza tym, że mam przyjemność wykładać, prowadzić warsztaty dotyczące wartości w życiu zawodowym, to też prowadzę firmę konsultingową, gdzie jednym z naszych takich głównych działań są działania zarządzania kryzysowego w takich najtrudniejszych sytuacjach. I tam w takich sytuacjach ekstremalnych nieraz wydaje się, że tych wartości brakuje, albo jest duża pokusa, żeby ich nie było. Więc tym bardziej chciałem, żeby zakładając firmę, jasno zadeklarować, że te wartości będą, że będzie jakiś kręgosłup, taki drogowskaz, który pozwoli w tych momentach, w których jest stres często bierze górę, żeby mieć taki punkt odniesienia. Więc tak, wiele lat temu zakładając firmę, powiedziałem, że chcę ją zrobić w oparciu o wartości, jasno to zadeklarowałem, cały mój zespół o tym wie, czasem się ze mnie trochę podśmiewuje. Ja nie mam z tym problemu, często podchodzimy do tego też w taki sposób, żeby nie było to nad wyraz poważne. Ważne, żeby to było w zgodzie z nami, ważne, żeby to było konsekwentnie realizowane. Wspieramy Dom Dziecka w Katmandu w Nepalu od 2016 roku, od trzęsienia ziemi. 10% naszych zysków przekazujemy na cele dobre. Współpracujemy z różnymi fundacjami. Poświęcamy też swój prywatny czas na zajęcia, między innymi zajęcia z dzieciakami z fundacji, więc dużo różnych dobrych działań, ale to nie traktowałbym ich jako jakieś poświęcenia, a tak naprawdę dużą, dużą radość. I to, co ładuje nam baterię, myślę, że nieraz. To też ja tak powiem a propos, jeżeli mogę odnieść się, to namawianie do zmieniania świata Nie jest jakoś nadzwyczaj trudne. Każdy z nas, myślę, że jak odniesiemy się do tego, jak byliśmy dziećmi, młodzieżą, zwłaszcza młodzieżą, to mieliśmy takie, większość z nas miała takie mocne poczucie tego, że chciałaby coś zmienić, że ma pewną niezgodę w sobie na zastaną rzeczywistość. Stąd ten bunt młodzieńczy, brak zgody na zastaną rzeczywistość. Problemem jest to, że często ten bunt później temperujemy bardzo na studiach, po studiach. I to, przeciwko czemu chcieliśmy buntować słusznie, staje się naszą czasem codziennością. Czasem ożywienie tego buntu potrafi bardzo pomóc, więc wierzę w to, że każdy z nas ma w sobie taką potrzebę zmiany świata.
No takie było pytanie w tym roku na egzaminie ośmioklasistów. Czy warto pomagać?
Jakiś czas temu już zdawałem egzamin, nawet jak ja zdawałem, to nie było egzaminu ósmoklasisty, ale nawet nie wiedziałem. Myślę, że w punkt, bardzo w punkt. Bo teraz mogę powiedzieć, że na zaliczenie mojego przedmiotu jest praca do napisania dla przedsiębiorców, dla studentów w kierunku MBA, której tytuł jest Jak zmienić świat. Więc w grupach przygotowują pracę ze swoim pomysłem na zmianę świata w oparciu o swoje zdolności przedsiębiorcze, o swoje biznesy, które prowadzą, o swoje talenty, które posiadają, takie też czysto przedsiębiorcze. I powiem szczerze, że jestem pod wielkim wrażeniem zdecydowanej większości projektów. Często bardzo odkrywcze, czasem bardzo proste, ale realnie dającą szansę na poważną zmianę, bądź na jakiś impact w konkretnych obszarach.
A ja jestem bardzo ciekawa, jakie wartości studenci wybierają, twoi studenci. Wiem, że zrobiłeś takie badania między przedsiębiorcami, między menedżerami, w oparciu o jakie wartości działają. Możesz coś o tym powiedzieć?
Tak, w 2016 roku mieliśmy przyjemność przeprowadzić badanie na temat wartości przyświecających przedsiębiorcom i osobom pracującym w osiągnięciu sukcesu w życiu stricte zawodowym. Punktem wyjścia do tego były badania prowadzone corocznie czy co 2 lata, ogólnopolskie, na temat wartości, które w ogóle przyświecają Polakom w ich życiu prywatnym. Czytając te raporty z różnych powodów, też także moich czysto zawodowych, uderzyło mnie zestawienie tego, że w tych badaniach ogólnopolskich dla życia prywatnego Polaków Tylko około 2%, jeżeli dobrze pamiętam, wskazywało jaką główną wartość ich życia sukces taki zawodowy, tak, osiągnięcie jakiegoś konkretnego sukcesu zawodowego. Przy czym życie duchowe, kulturalne, jakieś takie głębsze wskazywało kilkanaście do 20%. Nie pamiętam dokładnych tych liczb, to już kilka lat temu było. Na tyle mnie to uderzyło w konfrontacji z tym, ile czasu poświęcamy na jedno drugą, zarówno w mediach, jak i w tym, jak się sami doszkalamy, uczymy, że chciałem to zgłębić, jak to wygląda czysto u przedsiębiorców, którzy ten sukces osiągnęli. A wśród osób pracujących w przedsiębiorstwach, czyli tych osób, które też jakoś poświęcają też czas temu sukcesowi biznesowemu. I w 2016 roku zatrudniliśmy firmę badawczą, która razem z nami przeprowadziła to badanie. Wyszło kilka kwestii, których nie do końca się spodziewałem. Jedną z nich to na pewno to, co było dla mnie takich dosyć mocno uderzające, to taka duża dysproporcja pomiędzy pracownikami a przedsiębiorcami, czyli tymi, którzy już są na tym piedestale, to wskazywanie kwestii przyjaciół, na ile są ważni w osiągnięciu sukcesu zawodowego. I jak przedsiębiorcy, którzy osiągnęli już sukces, wskazywali marginalnie, że tych przyjaciół praktycznie nie ma, albo to nie miało za dużego znaczenia. Tak pracownicy, jeszcze aspirujący wciąż, wskazywali, że to jest jedno z najważniejszych wartości, aby osiągnąć sukces. Więc później my sobie zaczęliśmy to analizować, trochę robić pogłębione analizy, że część osób prawdopodobnie rozumiała to pytanie jako takie kolesiostwo, czyli że muszę mieć kolegów, znajomych, żeby mi pomogli awansować, pozałatwiać mi jakieś projekty, klientów i wtedy będę miał sukces. To z drugiej strony przedsiębiorcy, którzy osiągnęli sukces, tak rzadko wskazywali przyjaciół, bo też znowu zrobiliśmy pogłębione wywiady z częścią, bo odczuwają coś, co się mówi o tej dużej samotności na szczycie. O tym, że nawet jak osiągnąłem sukces, często problemy, z którymi się mierzę, nie bardzo mam się z kim z nimi podzielić. Bo ciężko podzielić się z pracownikami, mówiąc o tym, posłuchajcie, walczę o to, żeby mieć wpływy w przyszłym roku, żeby móc was wszystkich utrzymać. No, wtedy z perspektywy pracownika jest natychmiastowe szukanie alternatywnej pracy.
Z drugiej strony przyjść do domu i porozmawiać w rodzinie. Kochanie, wiesz co, ja się z tym czuję, muszę zrobić zwolnienia grupowe, bo firma ma jakieś trudności. No to znowu też z perspektywy nawet takiego domowego ciepła, też to jest taki olbrzymi szok, no jak to musimy zwolnić kilkanaście osób, czy kilkadziesiąt, czy mamy jakieś ograniczenia kosztów, czy mamy jakiś duży domiar podatku. No to są olbrzymie kwestie, które nie będące codziennością rozmowy w domu, też mogą bardzo przytłoczyć, też mogą spowodować dodatkowy stres. Więc jest taki między młotem a kowadłem, bo z nikim nie bardzo ma jak porozmawiać. Stąd duży, duży sukces, myślę, że pewnie różnych klubów przedsiębiorców, gdzie mogą między sobą czasem porozmawiać. Bo widzę też w ostatnich latach taki dosyć rozwój tego rodzaju klubów.
A jeszcze jakieś wartości wyszły w tym badaniu? Ciekawe.
Wyszło dużo kwestii. Wyszło na przykład, bo to co dla mnie na przykład było zawsze ważne, to kwestie różnego rodzaju wartości właśnie duchowych, czy można rozmawiać o wartościach religijnych. I oczywiście z różnych powodów nie trzeba ich robić taką typową indoktrynacją, czego też jestem poważnym przeciwnikiem. Chociaż ja nie mam problemu z tym, że jasno deklaruję i u mnie w materiałach firmowych, i u mnie na stronie, i w dyskusjach, że opieram się na wartościach chrześcijańskich. To lubię czasem zrobić takie przymrużenie oka. Mówię, że robię to z dwóch powodów. A najczęściej pierwszy powód, jestem chrześcijaninem, stąd też ta jasno zadeklarowane wartości. A drugi powód to takie galopujące lenistwo powiązane właśnie z tymi wartościami chrześcijańskimi. Na czym to polega? Jako osoba, która niejednokrotnie przygotowywała takie duże dokumenty misji, wizji, wartości dla przedsiębiorców, wiem, jak one są bardzo obszerne często, tak? Ale lubię pożartować, jak czasem robiliśmy różnego rodzaju audyty, czy miałem przyjemność robić audyty w różnych firmach, jak takie dopytywanie się, skąd są te wartości, które na stronie są tak ładnie opisane. I to lubię tak pożartować, dodając taką anegdotkę, która jest trochę wymyślona, ma trochę w sobie prawdy, ale jest trochę wymyślona. Bo jak dopytujesz prezesa, skąd są te wartości, to z reguły tam kilka z nich, w ogóle jakie są, to kilka z nich przytoczy, później wskaże, że resztę zna ktoś od HR-u. Później jak dopytasz tą osobę od HR-u, to ona też znowu jeszcze kilka więcej przytoczy, ale bardziej będzie wskazywała, że jest jakiś menadżer, który wie, jak to zrobić, bo to on to zrobił. Później menadżera jak złapie, to menadżer wskaże na jakiegoś juniora, który to zrobił. Jak już juniora przycisnę, skąd są te wartości, to junior w końcu wskaże mi, że skopiował ze strony konkurencji, ale przerobił, żeby nie brzmiało tak samo. <laughs> Więc jak człowiek się zastanowi, ile warte są te wartości wtedy? No niewiele. Więc wartości chrześcijańskie mają tym przynajmniej, że są takimi dwoma słowami, więc lenistwo jest moje zabezpieczone i nie muszę za dużo pisać.
A i są w razie czego pliki źródłowe różnego rodzaju w postaci Pisma Świętego, Biblii, jak zwał, tak zwał.
No, sporo miejsc skopiowałeś, tak.
Właśnie, więc można w razie czego mnie bić po głowie i odnosić się do pliku źródłowego. Więc były też wskazywane wartości różnego rodzaju duchowe.
Duchowe w tym badaniu.
Mhm.
A proporcje?
Proporcje to różnie. Też osoby, pracownicy, ale dobrze pamiętam, dużo mniej wskazywali te wartości duchowe, w ogóle wartości takie bardziej miękkie, wskazywali znacznie rzadziej jako te, które będą pomagały w osiągnięciu sukcesu. Myślę, że znowu z tej pokutującego takiego obrazu tego, że żeby być przedsiębiorcą, powinieneś być troszkę odarty z tych wartości. To jest taka rzecz, która mnie trochę boli, bo statystyka i taka prosta, prosta arytmetyka pokazuje, że jeżeli większą część naszego dorosłego życia spędzamy w pracy, tego świadomego, nie licząc snu, tak naprawdę spędzamy w pracy. Dzisiaj mamy telefony komórkowe, maila w telefonie, pracujemy dużo więcej niż te 8 godzin. Po prostu. Nawet jeżeli mówię, że nie, że mam perfekt ten work-life balance, to najczęściej tak, zerknę sobie na maila, jak ktoś przyjdzie taki alertowy, to w razie czego jestem, odpowiem. Czyli te godziny pracy są dużo dłuższe. Więc jeżeli większość naszego świadomego życia dorosłego staramy się być odarci z wartości, no bo tam jest, muszę być tym robotem, tą osobą, która jest przede wszystkim skupiona na celu, nie na jakichś niepotrzebnych wartościach, to arytmetyka mówi, że jestem tym robotem. Jeżeli mniejszą część spędzam w domu, w którym rzeczywiście już dla mnie są ważne wartości i ważne są dla mnie, żeby robić coś dobrego, to arytmetyka pokazuje, że niestety w większości jestem tym robotem. A dlatego wierzę w to, że i też to pokazywało i nie tylko to badanie, ale też moje rozmowy z przedsiębiorcami, nawet i na uczelni, ale i na warsztatach, które prowadzę, ale i też z moimi fenomenalnymi, fantastycznymi klientami. Dla przedsiębiorców ważne są wartości dzisiaj, także w przedsiębiorstwie, w codziennej pracy, w tym, żeby to, co robią, miało impact, w to, co robią, byli zaangażowani ich pracownicy, ale także, żeby to przynosiło coś dobrego.
Wiesz, to duża tak naprawdę dyskusja. Ciekawa jestem, co o tym sądzisz, bo to, czy wartości są ważne teraz, tu i teraz, takie bardzo współczesne podejście, że jesteśmy dzisiaj tylko, mamy wpływ na to, co się dzieje, czy może bardziej takie konserwatywne podejście, że jesteśmy tylko sztafetą pokoleń, że musimy przejąć w dobrym stanie to, co otrzymaliśmy i przekazać następcom. Który system jakby dominuje wśród przedsiębiorców?
W sensie ja nie widzę w tym dwóch różnych podejść. Dla mnie to jest to, że tu i teraz jest ważne. W tej sztafecie pokoleń, kiedy biegnę w sztafecie, nigdy nie biegałem i sam nie jestem największym fanem biegania, wiem, że to nie wolę jeździć motocyklem, czasem rowerem, ale w sztafecie liczy się to, że tak, przekazuję pałeczkę i biegnę. Tylko w momencie, kiedy biegnę, biegnę z całych moich sił. Robię wszystko, co tylko mogę, żeby wydać z siebie to, co najlepsze. Więc to, że została przekazana mi ta pałeczka i że przede mną biegło iluś i za mną później będą kolejne biegłe osoby, nie zmienia faktu, że ja mam dać z siebie 100%, 110%, wszystko co najlepsze. Żeby przekazać w najlepszym stanie tę pałeczkę. Więc wierzę, że tu i teraz walka o te wartości i to, żeby zmienić ten świat o ten mały kawałek, o tą jedną kroplę, o tą jedną dodatkową rzecz, która kilku osobom ułatwi życie albo umożliwi je w ogóle w godny sposób, albo jakiemuś innemu celowi, środowisku, zwierzętom, warto zawsze zrobić.
To jeszcze podpowiedz, jak, mając już tę pałeczkę w ręku, jak odkryć te wartości, które są moje?
To pewnie jest indywidualna kwestia każdego z nas. Ja myślę, że tym najlepszym czasem, kiedy człowiek mógł się odnieść do tego, kiedy dla niego było ważne to, żeby coś dużego zmienić, coś było ten właśnie brak zgody na świat, który wokół nas jest, to był właśnie ten czas dziecięcy, czy może wczesnonastoletni, tego buntu przeciwko wszystkiemu, co jest, przeciwko zastanemu światu, temu, co jest akurat złe, temu, co powinno się zmienić. No mówię, później po latach my to zapominamy trochę o tym, wchodzimy w taki rytm codzienny, ale wierzę, że jak tak pomyślimy o tych wartościach, które kiedyś mieliśmy, co było dla nas ważne, to jest jeden punkt wyjścia. Drugi taki, który robimy już tak, mówiąc bardziej przedsiębiorczo, biznesowo, to często namawiam klientów i też nawet my z moim fantastycznym zespołem to robimy. Robimy taki audyt wewnątrz organizacji na różnych płaszczyznach, ale jednym z tych elementów takiego audytu jest też porozmawianie z pracownikami, z zespołem o tym, co jest dla nich ważne, co chcieliby zmienić w świecie, w co się angażują. I powiem szczerze, że w organizacjach większych niż jedna osoba nie zdarzyło nam się jeszcze, żeby nie było kogoś, kto w swoim wolnym czasie, takim poza pracą, jest zaangażowany w jakieś działania typowo dobre. W działania pro bono, w jakieś działania misyjne, w jakieś działania, które realnie mają przynieść jakąś zmianę. I często ta osoba wcale nie na zbyt wysokim stanowisku stawała się później pewnym liderem budowania działań dobrych, działań wartościowych wewnątrz organizacji. Więc wystarczy czasem zapytać, bo wokół, jeżeli sam nie mam pomysłu, co chciałbym zrobić, na jakich wartościach chciałbym zrobić coś dobrego, jakiś impact, może się okazać, że będą osoby w naszym zespole, które już to robią i które chętnie nam podpowiedzą, a które będziemy mogli zaangażować jako liderów tak wewnątrz organizacji, żeby to pomogli nam wprowadzić.
Bardzo ważne przesłanie i z tym może zostawmy naszych słuchaczy, żeby zadawać sobie to pytanie. Powtórzmy je jeszcze raz.
W sensie, co jest dla mnie ważne, jak bardzo bym chciał zmienić świat. Ja powiem jeszcze, jeżeli miałbym podsumować, to bym powiedział, że są takie trzy drogi tego, żeby zmienić świat. I to myślę, że warto sobie zadać to pytanie, którą drogą chcę podejść, bo one są dla nas w pewien sposób naturalne. My nie zawsze sobie zdajemy z nich sprawę, że tak, są tak konkretnie podzielone. Jedną, taką najczęstszą, jaką jest, to są nasze finanse różnego rodzaju. Czyli jako firma mamy pewien budżet przeznaczony na, dzisiaj nazywa się to ESG, CSR wcześniej, czy różnego rodzaju działania dobre, różne darowizny i tak dalej. Bardzo dobre działanie, jedna z kwestii. Ważne, że możemy te pieniądze wykorzystać dużo mądrzej czasem niż to się dzieje. No a to jest naturalne w każdej dziedzinie. Druga opcja to jest nasz czas, czy poświęcenie czasu. Taki wolontariat, działanie w swoim wolnym czasie albo w czasie właśnie pracy, które mogą przysporzyć czegoś dobrego. A zaangażowanie się w jakieś działania pomocowe, jakieś fundacje i tak dalej. To jest drugi. I trzeci, mój ulubiony sposób na zmianę świata, to jest wykorzystanie swoich talentów. Zastanowienie się jako przedsiębiorca, jako pracownik, jako menadżer, jako osoba przedsiębiorcza, co umiem. Co umiem, co jest moim hobby, w czym czuję się bardzo dobry, co przychodzi mi z łatwością, jaki mam talent, który mógłbym wykorzystać. Wydaje mi się, że największy impact na świat mamy, kiedy w takich konkretnych, dobrych celach wykorzystujemy te nasze talenty. A warto naprawdę się nad tym zastanowić, jak ten talent wykorzystać ku czemuś dobremu.
Naszym gościem był Michał Nowak. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Ja także bardzo dziękuję.
Perspektywy MBA. Podcast o studiach menedżerskich.